Everywhere we go, everywhere we go, oh, oh, oh. Everywhere we go, everywhere we go, oh, oh, oh. Everywhere we go, everywhere we go, oh, oh, oh. Everywhere we go, everywhere we go. The sunshine. Everywhere we go, everywhere we go, the sunshine. Everywhere we go, everywhere we go. Take a road and a road to the open land. Anytime and a place, and I'll meet you there.
Jesteśmy w Rumunii, w okolicach Oradei. Spędziliśmy tutaj pierwszą noc w naszym nowym kamperze na pick-upie, zrobionym przez mojego męża. Jak na razie konstrukcja się wszystko sprawdza i myślę, że tak będzie. Przejechaliśmy około 300 kilometrów,
300-400.
300-400 kilometrów. Spało się nam bardzo komfortowo, wygodnie. Jemy śniadanie na rumuńskiej ziemi. Kuchnia podaje serek wiejski, zupka chińska, kabanosy, pomidory, jajka, chlebek od naszych sąsiadów z Polski, pieczony w domu na zakwasie z czarnuszką, pięknie pachnie. Jak wam smakował wczoraj na kolacji?
Mi smakował.
Dobry był. A i kawa, oczywiście obowiązkowo czarna kawa sypana.
Także to nasza pierwsza miejscówka z noclegiem była. Pies na początku bał się tego naszego samochodu, bardzo nie chciał wskoczyć, ale po 3-4 postojach i zachętach kiełbasą nauczył się i nie robi już jakichś kłopotów. Trochę jest wysoko dla niego tu wskoczyć, ale daje sobie radę. Na razie to jest tutaj wszystko w totalnym bałaganie. Jesteśmy na początku trasy nazywanej Transalpiną. Dzieci i pies poszli się kąpać, a ja zatankowałem zbiorniki z wodą. Jest tutaj takie źródełko, gdzie wszyscy miejscowi właśnie nalewali wodę do butelek, więc i myśmy skorzystali. Będzie na następne obozowisko.
Jesteśmy w Rumunii po drugim noclegu w drodze do Turcji. Spaliśmy w zasadzie przy drodze na takiej dużej polanie. Spało nam się przyjemnie, komfortowo. W zasadzie ruchu ulicznego w nocy nie było, natomiast rano obudził nas mały rumor. Wyglądając przez okno, zobaczyłam, jak jeden z koni, a było ich aż 8, które się nagle pojawiły na łące, na której spaliśmy, jeden z koni po prostu wypił resztki kawy. I zabrudził nam krzesło, więc mamy 4 osoby i 3 krzesła i nie wiemy, jak zjemy śniadanie.
Otworzyliśmy okienko, a koń wpadł w taki popłoch, że go przyłapaliśmy na piciu kawy, że po prostu pyskiem zwalił tą kawę na resztki kawy na krzesełko. I właśnie tutaj mamy, było czyszczenie krzesełka, teraz schnie. I jeszcze naszemu psu coś się stało z łapką, zaczął kuleć.
Koko, Koko.
Który kawę wypił? Przyznać się. Ten ma brudną buzię? Ale to nie był biały. To był brązowy, co kawę nam wypił. Patrz, na drogę wychodzi.
10 koni jest.
Jesteśmy w Bułgarii, w drodze do Turcji, na plaży w okolicach miejscowości Skorpilowści. Nie wiem, czy się tak to wymawia, ale prawdopodobnie tak. Przepiękna plaża, mało ludzi, sporo miejsc do kempingowania na dziko. Naprawdę przepiękne miejsce. A to nasza miejscówka na dzisiaj. Wczoraj była Rumunia, gdzieś na zakończeniu Transalpiny, a dzisiaj noc na plaży. Moje chłopaki bawią się w wodzie na golasa. Pies Paco nie daje nam spokoju. Kocha frisbee i szczeka na mnie, żebym mu rzuciła. Rzucić. Uwaga. Na śniadanie na plaży jeszcze za wcześnie. Na razie robimy tylko kawę. Jak widzicie, z tyłu wylądowaliśmy na plaży. Mamy nadzieję, że się wykopiemy stąd i <laughs> wyjedziemy na asfalt. Ale problemów z dojazdem tutaj nie było. Nasz samochód dał radę. Spędzić noc na plaży było naprawdę pięknie. Wszystkim się podobało. Nasze dzieci jeszcze śpią. My już wstaliśmy, podziwialiśmy piękny wschód słońca.
A tą drogą przyjechaliśmy. Niestety musimy tutaj jakoś odwrócić ten samochód.
Jak już się rozpędzimy, to pojedziemy, ale tutaj nawrócić i nabrać trakcji będzie ciężko. Jak nie, to będziemy kombinować, spuszczać powietrze z kół, podkładać trapy i bawić się. Także nie wiemy, czy dzisiaj odjedziemy, ale taki jest plan.
Ale jesteśmy przygotowani. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. Chodź, pokażemy jeszcze naszą kawkę.
Jesteśmy na granicy Bułgarii z Turcją. Tak moje chłopaki umilają sobie czas. Jest mega kolejka, a chłopaki grają w karty. W co gracie?
W kuku.
Kto wygrał?
Wojtek wygrał, a teraz między nami, no. Kuku. Paweł przegrał, lejemy Pawła.
No chyba więc tak. Ja kolor.
Ja też kolor.